Dzień dobry, witam Państwa po raz kolejny z krainy Media Jard. A gdzie dzisiaj będziemy i z kim dzisiaj będziemy? Będziemy dzisiaj w Białymstoku, w regionie północno-wschodnim Polski. A z kim? Z 10 wspaniałymi mężczyznami na wyborach Mistera Białegostoku i Radia Jard. Odpływamy! Witam ponownie z krainy Media Jard. Ktoś mógłby zapytać, dlaczego wybory mistera, a dlaczegoż by nie? Zawsze oceniane są kobiety, to sprawdza się ich inteligencję, to ocenia się ich wygląd zewnętrzny. Kobiety powiedziały dość i to one właśnie dzisiaj wybiorą mistera. Ten moment i czytam. Kandydat numer 3. Wielką przyjemność wręczyć główną nagrodę w imieniu Biura Podróży Nowator. Nagrodę główną, którą jest wycieczka do Hiszpanii, objazdowo-pobytowa dla mistera Białegostoku. I proszę Państwa, to jeszcze nie koniec niespodzianek. Mister Białegostoku i mister Obiektywu otrzymują torty ufundowane przez cukierki Wojtka. Och, ci mężczyźni, tak było, tak było, tak było. Ideałem kobiet okazał się niewysoki, ale jakże przystojny brunet z szerokim uśmiechem. Fotoreporterzy na mistera obiektywu wybrali szatyna z kręconymi długimi włosami. Ale cóż, wszystko co dobre szybko się kończy. Odlatujemy z Białegostoku, z krainy Media Jard. Do zobaczenia.
W pierwszych w regionie północno-wschodnim Polski wyborach mistera Białegostoku wzięło udział 10 mężczyzn. Najmłodszy miał 18 lat, najstarszy 26. Najniższy 1,80 m, najwyższy 1,89 m. Największy obwód klatki piersiowej to 115 cm, najmniejszy 95. Misterem obiektywu został 19-letni Karol Grabowski, uczeń szkoły średniej, a pierwszym misterem Białegostoku 22-letni Wojciech Kitta, student Akademii Wychowania Fizycznego. Organizatorem imprezy było Radio Jard.